Mamy piękne ostatnie słowo Pana Jezusa do nas. Myślę, takie słowo, w którym łatwo się możemy odnaleźć, bo łatwo się możemy odnaleźć w tej prośbie apostołów: przymnóż nam wiary. Pewnie dlatego tu każdy jest, nie? Nie dla innych powodów, tylko z tą prośbą, żeby Pan przymnażał nam wiary. To jest taka prośba właściwa dla człowieka, też zwłaszcza w sytuacji, kiedy człowiek gdzieś się zderza ze ścianą jakąś. Nie bój się, wierz tylko. Wierzę, zaradź mojemu niedowiarstwu. To jest ta sama prośba. Wierzę, zaradź mojemu niedowiarstwu, przymnóż mi wiary. Przełam we mnie niewiarę. Ale prosi człowiek, który jest w trudnej sytuacji, nie? Ma chore dziecko, umierające dziecko. Przymnóż nam wiary. I dobrze już wiemy, bo to powtarzamy bez przerwy, że wiara to nie jest coś, nie? Do przymnożenia. Nie, nie można mieć pięć kilo wiary czy dziesięć kilo wiary. Wiara to nie jest coś. Wiara to jest spotkanie z Jezusem. To jest relacja, to jest zażyłość, to jest komunia. I Pan Jezus odpowiada apostołom: zadbajcie o takie minimum tej relacji. Niechby jej było tyle, ile pokazuje sobą ziarnko gorczycy. Już się mniej właściwie nie da, nie? Ale zadbajcie choćby o minimum tej relacji. Nie, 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 nie narzekajcie, nie mówcie, mało mam, daj mi więcej. Zadbaj o minimum relacji ze mną. O minimum. Co to jest? Nie wiem, co to jest dla was minimum tej relacji, nie? Ale minimum. Choćby o, nie wiem, codzienną modlitwę, o codzienne spotkanie, choćby przez moment ze Słowem. Tam, gdzie możliwe, komunię w Eucharystii. Ale zadbaj o to minimum. No nie zawsze tak jest, nie? Wiem po sobie, wstaję rano, jeszcze wiem, w którym momencie pójdę na, na adorację. Potem poszło. Nie zadbałem o minimum, nie? Nie zawsze możesz mieć godzinę. Nie, nie zawsze możesz mieć dwie godziny tak jak tutaj. Nie zawsze możesz mieć czterdzieści osiem godzin tak jak tutaj. Ale możesz zadbać o minimum.
O chwilkę, o, o, o moment, ale żeby było to jak ziarnko. Tyle. Zadbaj o tę relację w takim stopniu, nie? Znaczy, bo ten, to ziarnko gorczycy wtedy jest znakiem, pamiętam o tobie, jesteś w moim życiu kimś, jesteś dla mnie ważny. Nie mogę nawet minimum ci nie poświęcić, no. Chociaż, chociaż tyle. Ale jeśli zadbam o tyle, o tyle, co podtrzyma tę relację moją z Jezusem, nie? To Pan Jezus mówi, zobaczycie, że w waszym życiu będą się dziać rzeczy niesamowite. Powiecie tej morwie, wyrwij się z korzeniem, przesadź się w morze. To jest, to jest podwójna niemożliwość. Morwa ma taki system korzenny, że żeby ją wyrwać, to trzeba mieć cierpliwość ojca Krzysztofa. Albo jeszcze większą. To, to dłubalina niesłychana, nie? Żeby tę morwę z tymi korzeniami wyciągnąć. A jak już ją, jakby się komukolwiek udało, no to posadźcie ją w morze teraz. Nie? Tego się nie da zrobić. To jest podwójny obraz niemożliwości. Nie? Mogą się dziać rzeczy niemożliwe i będą się dziać rzeczy niemożliwe, nie dlatego, że ja jestem kimś, tylko z racji na tę komunię, że jest przy mnie Jezus, który jest wszechmocny. On może. To w oparciu o Jego siły będzie się działo to, co jest niemożliwe. Ale Jezus mówi, zadbajcie o to minimum tej komunii, zadbajcie o tę jedność, zobaczycie, co się będzie działo. Będą się działy rzeczy niemożliwe. Dla nas niemożliwe, nie dla Niego. On tę morwę stworzył, to może też nie? Ma kilka pomysłów co do nich. Co jest dla nas niemożliwe? No dla nas niemożliwe jest służyć bezinteresownie. Te dwa fragmenty Ewangelii są ze sobą połączone, tylko nie w tłumaczeniu. Nie? Ja mam nadzieję, że mi kiedyś wy, wybaczą ci wszyscy tłumacze, nie? Ale tam jest kto jednak z was? Jest słowo, które łączy te dwa teksty, te, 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 te dwa fragmenciki. One są powiedziane przez Jezusa razem i chwała Bogu, w lekcjonarzu są razem, nie rozdzielono. Kto jednak z was, jak ma sługę, który to i to tak, nie? Jezus od razu od tego obrazu niemożliwości pokazuje, co tak naprawdę dla nas jest niemożliwe. Nie? Dla nas jest niemożliwe, zwłaszcza w Kościele, robić, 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 robić i potem jakbyśmy chcieli sobie odpocząć, to znowu robić, robić, robić. I jeszcze jak nam powiedzą, ale fajnie to powiedzieć, nie, nie, zrobiłem to, co do mnie należało.
To jest niemożliwe, no chyba że ktoś ma tyle relacji z Jezusem. To wtedy to się dzieje w oparciu o Jego miłość, a nie o nas. Czujecie to? No to amen.